Wybuch w nigeryjskiej rafinerii. Ciał ofiar nie da się rozpoznać. Pożar w nigeryjskiej rafinerii. Ciał ofiar nie da się rozpoznać. Ponad sto osób zginęło w wyniku eksplozji w nielegalnej rafinerii ropy naftowej w stanie Rivers na południu Nigerii, poinformowała agencja Reutersa. Ich ciał nie da się rozpoznać, przyznał jeden z lokalnych urzędników. W nielegalnej rafinerii wybuchł pożar, spłonęło ponad sto osób. Ich ciał nie da się rozpoznać, przekazał komisarz stanu River do spraw zasobów ropy naftowej Goodluck Opiah. Nigeria czternaście. Największy producent ropy na świecie. Informacje o tragicznym w skutkach wybuchu potwierdziła również organizacja pozarządowa Youth and Environmental Advocacy Centre A C. Stan Rivers ze stolicą w ponadmilionowym Port Harcourt to szósty najludniejszy region Nigerii. Ten kraj jest czternaście na świecie producentem ropy naftowej, wynika z danych amerykańskiej rządowej agendy Energy Information Administration E I A.